Dzień dobry, witam Państwa z pięknej, słonecznej Nowej Dęby. Jeżeli wyglądam na nieco zawianego, to dlatego, że strasznie wieje. Byliśmy świadkami strzelania armatohaubic samobieżnych K dziewięć na poligonie. To wydarzenie zwieńczyło Klub Użytkownika K dziewięć, czyli międzynarodowe spotkanie, w którym uczestniczyli przedstawiciele dziesięciu państw, które użytkują K dziewięć, jak również państw, które obserwują ten program i chcą się wymieniać doświadczeniami. Celem tego spotkania jest, no, co najważniejsze, wymiana doświadczeń, wymiana systemów szkolenia, wzajemne informowanie się o progresie, progresie i próba w miarę możliwości dojścia do interesujących wniosków i przekazania ich producentowi haubicy, koncernowi Hanwha Aerospace, na zaproszenie którego trafiliśmy na niniejszy poligon. Jeżeli wyglądam na lekko roztrzepanego, serdecznie Państwa przepraszam, mam na sobie sześć albo siedem warstw i tak jest mi zimno, natomiast na szczęście haubicom nie robi to większej różnicy. Tymczasem idziemy wymienić się informacjami z polskimi międzynarodowymi wojskowymi, którzy przyjechali na to wydarzenie, a także zobaczyć, jak K dziewięć radzą sobie na poligonie w Nowej Dębie. Nazywam się Antoni Walkowski, a to jest relacja Defence dwadzieścia cztery z poligonu w Nowej Dębie. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć. W tej pięknej, faktycznej pogodzie gościmy pułkownika Wojciecha Datkę, Dowództwo Generalne Rodzajów Sił Zbrojnych. Dzień dobry, panie pułkowniku.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Panie pułkowniku, w niniejszym spotkaniu uczestniczyli przedstawiciele dziesięciu różnych państw, użytkowników K dziewięć plus obserwatorzy tego wydarzenia. W jaki sposób z punktu widzenia Wojska Polskiego, jaką użyteczność mają takie spotkania? Czy to jest rzeczywiście pomoc, jeżeli chodzi o naukę eksploatacji z tego sprzętu, wnioski z jego wykorzystania?
Z całą pewnością tak. Jest to, jest to dobra okazja, jest to dobre forum do tego, żeby, żeby wymieniać się tymi informacjami i budować bazę danych, bazę danych, wiedzę. Oprócz tego w spotkaniu oczywiście uczestniczy przedstawiciel, produ-, przedstawiciele producenta, czyli Hanwha Aerospace. I tutaj jest taka dodatkowa wartość, że my możemy przedstawić nasze uwagi bezpośrednio producentowi. Jest to forma stosowana już przez nas, bo takie spotkania odbywaliśmy w zakresie systemu K R A P, systemu R A K, a więc wymiana informacji na temat eksploatacji z producentem jest niezwykle istotna, a wymiana informacji między siłami zbrojnymi na temat jak szkolić, jak operacyjnie używać w różnych środowiskach, bo wiadomo, że użycie działa w warunkach Norwegii czy Finlandii jest inne niż w warunkach Polski, a Australii już zupełnie jest inne warunki eksploatacyjne oferuje, ale jest to zebranie doświadczeń, bo pewne doświadczenia są wspólne, pewne kwestie eksploatacyjne są wspólne i pozwalają nam na wzbogacanie naszej wiedzy i tak naprawdę przygotowanie procesu eksploatacyjnego, serwisowego, ale też i szkoleniowego stosownie do tego, kto ma najlepiej rozwinięty ten system, tak zwane wykorzystanie dobrych praktyk.
Cieszę się, że wspomniał Pan o możliwości dialogu z producentem i innymi użytkownikami, ponieważ należy tutaj wspomnieć, że K dziewięć A jeden nie jest docelowym wariantem armatohaubicy samobieżnej K dziewięć, który będzie służył w wojskach rakietowych i artylerii. Będzie nim K dziewięć P L, którego prototyp ma, jak dostaliśmy, zostaliśmy poinformowani przez producenta, zostać dostarczony do wojska i na testy w jesienią przyszłego roku. Proszę powiedzieć, czy tego typu spotkania i doświadczenia z eksploatacji, które Państwo mają, informują i pomagają wykorzystać tę wiedzę do stworzenia wersji K dziewięć P L, czy te wnioski będą przełożone na ten pojazd?
No, te wnioski będą przekładane, będziemy wykorzystywali je w procesie testów. Kompletacja wersji P L już została przez nas w większym zakresie uzgodniona, a więc ten proces i trwa i on już jest praktycznie rzecz biorąc na ukończeniu. Niemniej jednak szereg doświadczeń, które zbieramy, pozwoli nam na zmodelowanie procesu testów, ewentualnie wprowadzenie kolejnych, kolejnych, kolejnych zmian, propozycji. Bardzo ciekawe rozwiązania prezentuje Australia, która w swojej wersji A S dziewięć wprowadziła bardzo daleko idące zmiany i to działo w niektórych aspektach jest, bardzo się różni od tego pierwotnego, które, które jest, że tak powiem, pozyskiwane. Natomiast chciałbym zwrócić uwagę, że tutaj też wykorzystujemy doświadczenia z eksploatacji na przykład samobieżnej haubicy Krab w ramach naszych sił zbrojnych, ale też i konfliktu, tejże tragedii, która się dzieje na Ukrainie. Te doświadczenia również pozwalają nam na to, żebyśmy dostosowali te rozwiązania docelowe do, nie do chwili obecnej, ale do perspektywy, która przed nami czeka. Sprzęt kupujemy nie na rok, nie na dwa, nie na teraz, a na najbliższe trzydzieści, może czterdzieści czy też pięćdziesiąt lat.
Skoro wspomniał Pan o kompletacji i o A S dziewięć, tam pojawiły się moduły dodatkowego wyposaże-, opancerzenia, masa całkowita haubicy wzrosła do pięćdziesięciu dwóch ton. Dzisiaj w kontekście zmodernizowanego Kraba mówi się o zastosowaniu aktywnego systemu ochrony pojazdu klasy soft kill. Czy tego typu rozwiązań możemy się również spodziewać na K dziewięć P?
Na chwilę to, to są kwestie dyskutowane. Nie, nie, nie potrafię w tej chwili na ten temat odpowiedzieć. Natomiast są to kierunki, na które będziemy patrzyli i w których będziemy zmierzali. Musimy mieć jednak świadomość jednej i podstawowej rzeczy. My musimy budować nasz potencjał teraz, tak? Musimy mieć bazę do rozwoju, natomiast bardzo nam zależy na tym, żeby nasze zdolności były w jak najszybszym zakresie zbudowane, a więc musimy gdzieś w pewnym momencie powiedzieć stop. To będzie tak, natomiast eksploatacja przez te lata, o których wspomniałem, pozwoli nam na rozwinięcie konstrukcji i na wyposażanie i tak naprawdę systemy będą ze sobą koegzystencji i będą wymieniały się, rozwijały się tak, aby ten potencjał wojsk rakietowych i artylerii cały czas rósł i wzmacniał się, zgodnie z takimi założeniami, które nam nasz szef zarządu przedstawił.
Panie pułkowniku, bardzo dziękuję za gościnę. Moim i Państwa gościem był pułkownik Wojciech Dalka, Dowództwo Generalne Rodzajów Sił Zbrojnych. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo Państwu.
Szanowni Państwo, wozy dowodzenia, wozy dowódcze sztabowe, a za nimi K dziewięć wyjechały na poligon, oddały kilka strzałów i sukcesem poraziły swój cel. Dziękuję, że byliście z nami na poligonie. Nazywam się Antoni Walkowski, a to była relacja Defence dwadzieścia cztery prosto z Nowej Dęby.